Cześć, witajcie w kolejnej dobrej bitwie. Ponownie ISU. Już nim co prawda nie gram, ale została mi całkiem niezła bitwa. Niestety osoby, które tutaj śledzą kanał, już widziały bitwy praktycznie bardzo podobne na tej mapie. Znowu będzie ta sama miejscówka, także bitwa będzie znów taka TD-kowa, ale myślę, że osoby, które powiedzmy tam zaczynają przygodę z TD-kami i szukają jakichś filmów, których tak naprawdę nie ma aż tak bardzo dużo w internecie, mogą sobie podpatrzeć właśnie, jak można na tej mapce ładnie sobie postrzelać. Tradycyjnie, tak jak mówiłem, J3 to jest miejsce, które jest naprawdę idealne do obrony. Tam co prawda fajnie by było, jeśli by w kwadracie G1 były jakieś czołgi, które mogłyby świecić te nadjeżdżające linią 1. No ale tam ich nie ma, 0 do 2. Tamten ISU, który dosyć mocno pojechał do przodu, niestety mocno oberwał. No ja w tamto miejsce TD-kiem nie jeżdżę. Wolę troszkę tutaj tą głębszą obronę i mamy, być może uda się trafić pierwszy cel. Niestety bardzo, bardzo niecelnie. 0 do 3. I jak widzimy, zaświeciłem się przez te czołgi, które się tam pojawiły. Tiger PT-150. Na szczęście KW5 tam jedzie. Mam idealny strzał na Tigera drugiego. Niestety tutaj jest już 0 do 3. Ci wrogowie są coraz bliżej, świecą nas. 0 do 4. Także trzeba będzie się mocno sprężyć, żeby ich wypunktować. Cały czas tutaj jestem widoczny. Nie mam swobodnego strzału. 1-4. Chciałbym bardzo pomóc tej KW5 postrzelać w Tigera P, ale muszę uważać na strzały z boku. Trzeba poczekać, aż się zniknie i wtedy można kombinować. No jak widzicie, klasyczny, powiedzmy, tryb obrony, czyli zajmujemy miejscówy dobre do wystrzelania przeciwników. Tutaj mam znowu idealne miejsce, żeby nękać tych wrogów. Pierwszy frag, 2 do 4, 6 ponad minut do końca. Także spokojnie mamy czas, nie ma tragedii. Kolejny cel.
No powiem szczerze, przeciwnicy w tym trybie szturmu mają naprawdę ciężkie zadanie, jeśli tutaj się ustawi Tedek, bo praktycznie ta linia 2, którą można atakować, jest całkowicie bezużyteczna. Tam to po prostu można poginąć. Tutaj na środku też można tych wrogów punktować. Najlepszym miejscem, który tutaj się atakuje, to jest przez linię tam 0,9. Tam trzeba się przedrzeć i wtedy można dosyć bezpiecznie podjechać do kapa, być osłoniętym przez budynki. A te otwarte pola tutaj to dla TD-ków jest naprawdę rzeźnia. 5-8 w międzyczasie. Także trochę dostajemy po tyłku. 5 minut do końca. Ale naprawdę ISU w tym miejscu to jest rzeźnik, naprawdę. To jest w ogóle jakikolwiek TEDek w tym miejscu, jeśli te czołgi się będą pokazywać, no to są skazane na porażkę. Jak widzicie, tylko na chwilkę pojawił się T-150 i zakończył bardzo szybko przygodę w garażu. Tędy, zobaczcie, również jest ostrzał, jeśli tutaj wrogowie na tą górkę próbują wjechać. Także naprawdę nie mają łatwego zadania. Coraz częściej, gdy spotykam na tej mapie, to właśnie to miejsce, w którym teraz jestem, jest często oblegane. Nie wiem, czy z powodu tego, że jest po prostu oczywiste, czy z powodu tego, że sporo osób ten film u mnie obejrzało i też gra podobnie, ale na pewno oczywiście miejsce jest popularne. Tam widzimy, padła ta prawa strona i wrogowie dokładnie właśnie tamtędy się przedarli. Tam jest tylko super Pershing i IS na kapie. Nie wiem, czy ten IS jest AFK, czy nie. Natomiast jak widzicie, cały czas nie zmieniam pozycji, ponieważ stąd jeszcze jak najbardziej mam szansę cały czas bronić mapy. Pojawia się ISU jak na patelni. Chciał dobrze. To jest niezłe miejsce, żeby punktować te czołgi w bazie, ale jakby taki kontratak z tego miejsca jest absolutnie zabójczy. 4 fragi. Tutaj widzimy wrogowie na dobicie, aczkolwiek nie ma to większego znaczenia dla mnie, czy mają 30 HP, czy 800 HP, bo oni wszyscy są praktycznie na dobicie z tej BL10. 9-10, niecałe 4 minuty do końca. Tutaj się pojawia AT-15, którą będzie można zaskoczyć po prostu z boku. Ona nieświadoma sobie tutaj jedzie i gdy tylko będzie dobra możliwość na strzał, to będzie z nią po prostu bardzo, bardzo krucho.
Jestem zaświecony. W sumie nie wiem, czemu tak długo zwlekałem z zabiciem tego czołgu. Za długo w tym trybie snajperskim. Piąty frag, 11-11. Jeszcze 4 czołgi przeciwnika. Widzimy T3 czwórka. Również tutaj jest właśnie dobry przestrzał na ten przejazd. To jest krytyczny moment. Akurat temu się chwilowo udało, ale już dostał potężny strzał. 4300 na liczniku. 11-12. Cały czas zaciekle się bronimy. Wróg zaciekle atakuje. Teraz pojawia się T34. Jak widzicie, znowu to jest miejsce, z którego mam niezłą widoczność. Teraz szczęśliwie udało się T34 dostać tylko w gąsienicę, dlatego jeszcze żyje. Za chwilę będzie można ponowić próbę. No jak widzicie, jak na patelni, naprawdę, jak na patelni te czołgi są. Teraz znowu zniosło pocisk po jarzmie, także bardzo szczęśliwie T34 tutaj dostał trzeci strzał gąska. No T34 wykorzystał w tej bitwie cały już swój zapas szczęścia. Czwarty strzał już nie może być fartowny. Co prawda do 3 razy sztuka, ale ten czwarty strzał po prostu musi już wejść. Już wystarczy tego szczęścia. Szósty frag, niecałe 5000 obrażeń. Ferdek widoczny. Będzie można spróbować go zdjąć. T29 jest tam z prawej strony. Polowanie na Ferdka. Udało się zdjąć Ferdka, siódmy frag. No jak widzicie, bitwa naprawdę jest niezbyt, niezbyt emocjonująca. No ale tak się gra skutecznie TDK-ami. TDK przede wszystkim ma być zabójczą bronią. On nie służy do objeżdżania czołgów, do walki bezpośredniej, przynajmniej nie ten. To jest czołg do po prostu zaskakiwania przeciwników, punktowania ich, zabijania. To jest rola właśnie TDK. 5, niecałe 700 obrażeń. T29 trafia jeszcze po jarzmie. Dzięki temu cały czas mam jeszcze bufor z tym HP. I ósmy frag. No, wrogowie w tej bitwie naprawdę nie mieli ze mną lekko. Zostali straszliwie wypunktowani.
Próbowali, ale ISU to jest naprawdę rzeźnik na gąsienicach i został tylko Super Pershing, który dostaje 9. frag, 6300 obrażeń, Walters, specjalista, snajper. No, nic wielkiego w tej bitwie nie pokazałem, jedynie zajęcie dobrej miejscówki, wypunktowanie wrogów i to wszystko. Bitwa dobra i tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.